Właśnie będę odpalać taką świeczkę, to jest jakaś naturalna, lawendowa, bo wszystkie już takie, które miałam potwierane, wykorzystałam, więc sobie tą odpalę i robimy mały porządek w domu. Zobaczcie, ile ja tutaj mam kurzu na stoliku, ale to dlatego, że zmienialiśmy pościel i robimy takie ogólne porządki. No i troszeczkę się z tego powodu niestety kurzy. Kuba w tle odkurza, a ja zabieram się za ścieranie kurzy. Wykorzystam sobie takie chusteczki, ale będę od tego typu produktów odchodzić, bo jednak, no wiecie, wystarczy wiaderko, płyn, szmatka i macie ten sam efekt, a to są kolejne rzeczy, które leżą. No i sprawa wygląda tak właśnie, że zabieram się za odgracanie domu przed przeprowadzką, dlatego tym bardziej będę się pozbywać takich różnych dziwnych rzeczy. To jest fajne, jak chcemy coś na szybko ogarnąć, ale tak na co dzień, no to chyba bez sensu coś takiego trzymać, nie wiem. Dałam sobie na stół taki obrusik, trochę go muszę przeprasować. No i już będzie fajny zimowy klimat wprowadzać, ale zobaczcie ten kwiatek. Niestety, ale ostatnio, przez ostatnie 2-3 miesiące po prostu wszystkie kwiatki nam pozdychały. Prawie same suche liście. Tutaj też stała komarzyca i stało geranium i tego też już się pozbyliśmy, bo niestety nam to wszystko padło. A tutaj mam reklamówkę, w której mam pozużywane rzeczy i zaraz Wam o tym opowiem, bo miałam mały problem z nimi, bo nie umiałam ich wykorzystać. Jako że robię odgracanie przed przeprowadzką, no do której jeszcze trochę czasu, ale stwierdziłam, że no muszę się za to zabrać jak najszybciej, bo tego jest trochę, to chciałam Wam pokazać produkty, które ostatnio wykorzystałam, ale tak trochę na siłę. Znaczy niektóre były na siłę wykorzystane, niektóre po prostu wykorzystane. O czym mówię? W pierwszej kolejności chciałabym Wam pokazać, co zrobiłam z nagromadzonymi się produktami do włosów, bo miałam tych rzeczy kilka. Otóż, dobra, nie takie kilka, no po prostu 3 produkty, a w zasadzie 2, bo jeden nie był do włosów, ale miałam taką odżywkę. Jakoś tak nie do końca to moim włosom odpowiada. Mam tu też olejek z mango do włosów średnioporowatych. On był fajny, ale gdzieś tam, tak jak mówi, te emolienty na tych moich włosach nie bardzo. I jeszcze miałam taki olejek i on był do ciała.
Ale ja sobie te wszystkie produkty wzięłam, wymieszałam w jedno i zrobiłam z tego taką maskę w słoiczku i ją sobie zużywam, bo szczerze mówiąc używanie tego olejku bardzo źle mi szło, tego też mi bardzo źle szło. To prawie zużyłam do ciała, ale też nie był to jakiś mój ulubiony produkt, więc ja sobie to wszystko razem wymieszałam i zrobiłam z tego taką maskę do włosów w słoiczku i teraz zamiast tych trzech produktów mam po prostu jeden słoiczek, z którego sobie korzystam, no i gdzieś to tam jest na widoku, żeby to jak najszybciej zużyć. Dlatego chciałam Wam pokazać, że można w ten sposób kombinować, jak macie problem z jakimiś produktami i mimo wszystko nie jest to coś, co mi się super sprawdza, ale łatwiej jest mi to po prostu wykorzystywać na co dzień, więc dzisiaj sobie też taką maskę prawdopodobnie zrobię na włosy. Wykorzystałam też mój ulubiony, nie, to nie był mój ulubiony szampon właśnie, bo mój ulubiony jest też z Only Bio, ale balansujący. To jest szampon rypacz i on był troszeczkę taki, no, mocny. Ja nie lubię tak rotować szamponami, no bo ten jest taki do używania, wiecie, raz w tygodniu, żeby tak porządnie domyć skórę głowy, ale przez to stał mi ten szampon, stał mi jeszcze inny szampon, to do włosów, tamto, tamto, tamto do włosów i się robił taki ogólny chaos w łazience. No a my łazienkę mamy małą, nie mamy tam żadnych szafek, nawet umywalki nie mamy tutaj, gdzie wynajmujemy. Także ja wolę po prostu wykorzystywać jeden. No i mam ten mój ulubiony, dlatego ja sobie go będę wykorzystywać. No niestety w ferworze różnych promocji kupiłam właśnie ten i kupiłam jeszcze jeden taki z takim niebieskim barwnikiem do tonowania włosów blond. No i to też jest trochę mocny szampon, no i mam problem, żeby go wykorzystać, bo szczerze mówiąc na co dzień nie chce mi się z nim bawić. No i leży mi. I teraz nie wiem, co mam z nim zrobić, bo wiecie, szampony, które nam się nie sprawdzają, można użyć w jakiś sposób inny. Można nim nawet podłogi umyć, no ale szamponem z niebieskim barwnikiem no raczej nie umyję. Aha, a ten szampon ja go dodałam po prostu do mydła chyba do rąk i po prostu w ten sposób go wykorzystałam do końca, bo tak jak mówię, ten szampon też mi się nie do końca sprawdził. No, ale można go wykorzystać właśnie na przykład do mycia, nie wiem, mebli czy czegokolwiek, jak nam się nie sprawdza. Aha, i miałam jeszcze takie coś, żel pod prysznic, no i on był w porządku, ale właśnie też jakoś tak mi leżał, nie umiałam go do końca wykorzystać, więc i to, i to wykorzystałam i dodałam do mydła do rąk i po prostu wykorzystywałam to do mycia rąk.
Aha, i to. To też, więc te trzy produkty wymieszałam razem i jakoś mi to poszło. No nie mówię, że to złe produkty, po prostu miałam, wiecie, to otwarte, to otwarte, tamto otwarte i się zrobiło tego mnóstwo. Dlatego chciałam po prostu się jak najszybciej tego pozbyć. Wykorzystałam też prawie do końca lakier do włosów. Ja bardzo rzadko używam lakieru, bardzo, bardzo rzadko. Czasem jak robię koczki, to używam gumy do włosów. Od mojego Kuby wtedy biorę. A różnego rodzaju tego produkty jakoś tak mi się nie sprawdzały. I tak mi te włosy zawsze oklapywały, nic mi nie trzyma włosów, więc po prostu zostawiam włosy takie, jakie są naturalnie. Tak samo mam tutaj krem do rąk i on był bardzo fajny, bardzo mi się sprawdzał, ale jakoś nie umiem go już wykorzystać. On jest trochę stary i stwierdziłam, że już po prostu nie będę go wykorzystywała na ręce, bo nie chcę, bo mam inne, które są nowsze, z lepszym składem, no bo ten jest taki i tani, i chemiczny, a mam naprawdę różne fajne balsamy czy kremy, więc sobie tamte wykorzystam. I na koniec mam jeszcze płyn do płukania. Też po prostu podczas zakupów kupiłam jeszcze jakieś inne dwa na promocji i tak potem mi się to nagromadzało, nagromadzało. No i w końcu wykorzystałam płyn do płukania i tym sposobem mam całą siatę śmieci tak naprawdę, które w końcu mogę wyrzucić. Dajcie znać, czy też tak robicie, że różne produkty zużywacie w inny sposób, jakiś taki niekonwencjonalny, że tak powiem, no bo używanie szamponu do włosów jako mydła do rąk jest no, co najmniej dziwne, no ale szkoda kasy, żeby wyrzucać, więc ja sobie tak radzę i za każdym razem sobie mówię, że już nie dam się tym takim zakupom, bo mimo tego, że gdzieś jestem minimalistką na co dzień, to daje się też ponieść. Daje się też ponieść, co nie zmienia faktu, że bardzo często znajduję wtedy perełki, przy których zostaję i później je kupuję po prostu jak mi się skończą. No bo nie da się inaczej znaleźć produktów, które nam odpowiadają, ale bardzo często już te perełki po prostu mam i za każdym razem jak dokupowuję coś innego na testy, no to mi się to nie sprawdza. Upiekłam sobie właśnie chleb bez mąki na ziarnach i powinnam poczekać, aż wystygnie, ale nie mogę się doczekać, żeby go przekroić. Coś takiego.
Kupiłam sobie taki smalec w Lidlu i będę go jeść. Razem z ogórkami kiszonymi. No. Ups. Gotuję jeszcze rosół i będzie to całonocny wywar kolagenowy, bo jest 22, ja sobie go wstawiłam i sobie to będzie przez noc pyrkać, trochę zmniejszę gaz i rano będziemy mieć wypasiony wywar kolagenowy. Ponieważ jest tutaj kawałek wołowiny z kością, jest golonka, jest korpus drobiowy, noga drobiowa, w sensie ćwiartka. Jest taki różnorodny, jeżeli chodzi o mięso, ja taki najbardziej lubię. No i warzywka, to się teraz będzie robić. Dodałam jeszcze octu jabłkowego po to, żeby jak najwięcej tych dobrych właściwości wyciągnąć z kości. Patrzcie to. Patrzcie tu. To są wszystko reklamówki. I tu też są jeszcze jakieś rzeczy. Chciałabym to ogarnąć. I jeszcze tutaj mam. Mam zamiar sprawdzać sobie różne miejsca w mieszkaniu i te miejsca odgracać lub po prostu sprzątać. Sprzątać lub odgracać w zależności od tego, co tam w tych miejscach będzie. No i właśnie dzisiaj wybrałam sobie półeczki, na których są torby. <laughs> Torby foliowe, reklamówki i to wszystko. I ja nie wiem, skąd mi się wzięło tego taka ilość. I zrobię tak, że po prostu te, które są takie liche, to ich użyję jako po prostu worki na jakieś śmieci. A te takie porządniejsze zostawię i weźmiemy sobie do samochodów, że jak będziemy jechać do sklepu, no to nie będziemy brać kolejnych, tak jak to było do tej pory, tylko po prostu będziemy mieć zawsze przy sobie. Wrzucę jakąś jedną do torebki, wiecie jak jest, przy okazji gdzieś się w sklepie, to niepotrzebnie brać ciągle nowe reklamówy, jak można mieć te, które już mamy, bo później się robi niezły bałagan z tego, dlatego teraz właśnie jak tylko sobie zrobię śniadanie, jajecznicę, tutaj widzicie masło leży jeszcze nieschowane, to zabieram się za sprzątanie tego miejsca właśnie. Bardzo tutaj się robi moja jajecznica. Ja ją robię bardzo wolno, od zimnej patelni. Ona wtedy jest bardzo kremowa i oczywiście dodaję sporo masła, bo to masełko też dodaje fajnej kremowości.
Powiem Wam, że jestem zażenowana tą ilością. No i co prawda są tutaj takie też reklamówki, <laughs> czy nie są reklamówki, są tutaj też takie jakieś lunchboxy, czy jakieś materiałowe torby. No ale dobra, rozumiecie, skoro mam materiałowe torby, to po co biorę torby tego typu, nie? Zaraz zrobię tu porządek. Patrzcie, tyle miałam takich zwykłych reklamówek, więc to zaniosę tam, gdzie mam worki na śmieci, no i użyję je do po prostu wynoszenia jakichś śmieci. No a tutaj zostało poukładane wszystko. I tu mam takie normalne, fajne reklamówki, które można używać wiele razy, bo one są mocne. No i tutaj jakieś lunchboxy, coś tam. I jakieś właśnie te materiałowe. I wydaje mi się, że część już mam w aucie, więc sobie to zweryfikuję. No dużo tego. Za każdym razem brałam nowe w sklepie. Tak. Z tego względu, że zapominałam wziąć z domu. I bardzo często brałam te takie porządniejsze torby, a nie te takie zwykłe, te takie, co Wam na początku pokazywałam. No i dlatego ich tyle właśnie mamy teraz. No i bez sensu. I tak znosić, znosić, znosić. Tylko sobie zagracamy przestrzeń, bo tak naprawdę to zajmowało te dwie, a teraz będzie zajmować jedną. Ale tam coś jeszcze jest. Co to jest? Aha, jeszcze jedna reklamowa. No super, a tam? No ludzie! A tam są rzeczy do sokowirówki, a wyciskarki. Także jeszcze się znalazło więcej. No i miałam jeszcze takie dwie torby termiczne, także je sobie też wezmę do auta. Jak będę jakieś mięso kupować czy coś, to będą. One mi się nie mieszczą, bo ich się nie da złożyć w pół. Także po prostu wezmę je ze sobą do auta. Na obiad robię wyjadanie lodówki i tutaj mam mnóstwo mięsa mielonego, wołowe i wieprzowe, podsmażone. I do tego przyjdzie papryka, przyjdzie cukinia, cebula. Tutaj mam jeszcze trochę boczku. A że mam ugotowany gar rosołu, to sobie to wszystko zaleję rosołem. Może coś jeszcze się znajdzie, zobaczymy i będzie taka zupopotrawka z tego. Do tego jeszcze dorzucę resztkę takiego czegoś na patelnię, znalazłam w zamrażarce. Patrzcie, jaki mam wywar pełen kolagenu. Nie wiem, czy lubicie takie rzeczy robić, ale ja bardzo często staram się właśnie takie wywary robić i sobie popijać w ciągu dnia. I teraz taki wywar. <laughs> Przepraszam Was za ten widok. No ale taka jest moja codzienność, no.
I sobie teraz tutaj będę to wszystko zagotowywać w tym wywarze. Dzień dobry kolejnego dnia. Tak się prezentuje dzisiaj moje śniadanie z resztek, bo w dalszym ciągu wyjadam lodówę i słuchajcie, tutaj mam jajecznicę z parówkami, bo miałam kilka ugotowanych parówek, więc stwierdziłam, że sobie dodam do tej jajecznicy i cebulka. I tutaj miałam pół mozzarelli, także sobie to też zjem. A tutaj mam kawkę. A tutaj mam 3 kostki masła z zamrażarki, bo stwierdziłam, że sobie też troszeczkę zamrażarkę odgracę i zrobię z niego masło klarowane. Pierwszy raz będę robić, także ciekawe jak wyjdzie. Ja głównie używam do smażenia takiego, ale wiem, że zdrowsze jest klarowane, dlatego stwierdziłam, że mam zapas masła w lodówce, więc po prostu sobie zrobię. Moje masło klarowane już się robi, ale się cieszę, bo pierwszy raz robię. I ten zapach tego masełka, no miodzio. No i zobaczcie, jest jeszcze płynne. Wygląda trochę jak rosół, ale jest to moje masło klarowane. Tu mam to moje masełko, a tutaj mam wyciągnięte herbaty z szafki, które są w pierwszej kolejności do wypicia. Dlatego właśnie tutaj już sobie popijam przytulię. A tutaj zrobiłam sobie yerba mate. Tak myślę, że właśnie na 2 razy mi wystarczy, w sensie nie na 2 zalania, tylko na 2 razy, wiecie o co mi chodzi. Tutaj mam też jeszcze, więc sobie będę piła dzisiaj, może jutro i będę mogła się tego słoika w końcu pozbyć. I myślę, że w pierwszej kolejności też wypiję sobie tą przytulię. Później czystek i będę miała już tutaj czysto. <laughs> No a tak jak ostatnio robiłam tutaj porządek, to sobie też wybierzemy później w następnej kolejności jakieś herbatki do wypicia w pierwszej kolejności. Myślę, że to będą tego typu herbaty, bo powiem Wam, że my bardzo mało herbat pijemy, a jeżeli chodzi o tego typu w takich tytkach, to praktycznie w ogóle. Bardziej jak już to zioła, no także tego raczej nie będę wypijała tak szybko, ale właśnie te wszystkie w tytkach będę chyba chciała wypić, tak mi się wydaje. Cały czas też wykorzystuję, albo inaczej, próbuję wykorzystać kapsułki do prania. I wiecie co? Nie lubię używać kapsułek do prania, ale chyba je wyciągnę na wierzch i po prostu wykorzystam je. Próbowałam je używać do podłóg, fajnie mi się to sprawdza, fajnie dom pachnie i w ogóle, ale też o nich zapominam. Także mój trik, o którym już wspominałam, czyli Miejsce, koszyczek, cokolwiek, gdzie macie rzeczy do wykorzystania najpierw. Ja sobie to wyciągnę na wierzch, mimo że u mnie na pralce nie ma miejsca, to one będą leżeć na pralce po to, żebym o nich nie zapominała i żebym je wykorzystała. Teraz będę prała ręczniki, więc sobie to po prostu wrzucę, wybiorę sobie ręczniki, później sobie tym umyję podłogi, więc już dwie kapsułki zejdą, no ale po prostu już dużo to miejsca zajmuje, a tego nie potrzebuję, więc no o wiele bardziej wolę po prostu zwykły proszek i tego typu rzeczy. No, także dalej się z tym męczę cały czas od, nie wiem, ile czasu już, ile miesięcy <laughs> temu już Wam o tym mówiłam i to są cały czas te same kapsułki.